Witam moich widzów, to trzeci nabytek pana Adama. Tak się prezentuje. Filmik jest nagrywany w sobotę po południu. Jest szesnasta. Jestem tak troszeczkę przeziębiony. Miałem nagrywać rano, ale jakoś mi się z łóżka <laughs> nie chciało wstać. Troszeczkę później się przyjechałem do królików. No, samiec tak się prezentuje, tak widzicie. On jest najmłodszy z tego grona. O. Bardzo duży. Bardzo wyrośnięty. One teraz tylko jadą już na jęczmieniu i na owsie. Tutaj zaraz wam o jęczmień pokażę. Widzicie? Nowa dostawa trzech woreczków. Hodowlę troszeczkę zaspokoi na jakiś czas. No samiec tak się widzi. Samiec bardzo fajny. Ostatnio nie ma troszeczkę czasu, żeby cokolwiek nagrywać <coughs> i co robić, bo niestety teraz dużo pracuję i tak to jakoś wyszło, ale jest czas na króliki oczywiście. Jest czas, żeby się dalej w to bawić, w hobby, moje hobby. No i tyle, no. Samiec jest naprawdę ładny, naprawdę wyrośnięty. Ale te trzy samce będą tutaj robiły kapitalną robotę w mojej hodowli, tak mi się wydaje. Nic tam się raczej nie będzie chyba działo. Jutro będzie króliczkom sianko dawane, bo dzisiaj nie dawałem. Dzisiaj dawałem tylko jęczmionek. No króliczki co jakiś czas zaspokajane są gałązkami sosnowymi. W tamtym tygodniu nie było filmiku. Obiecałem, że w tym tygodniu będzie filmik troszeczkę dłuższy. Tak jak miałem obiecane wam, jest trzeci nabytek. Ostatni nabytek. Jeszcze jestem dobrej myśli, że jeszcze zaspokoją mnie od pana Adama samice. Jedna lub dwie.
Gdzie masz jakąś koszulkę?
Także jestem dobrej nadziei. Troszeczkę żona mi przerwała, bo tutaj nagrywałem, ona samochód sprząta. <coughs> Tak jeszcze jakby dwie samiczki mnie wspomogły moją hodowlę. To troszeczkę by się rozwinęło. Bo te króliki są kapitalne, kapitalnie rosną w ogóle. Nie mogę się ich nachwalić.
Widzę, że jakieś zainteresowanie jest tymi filmikami moimi, oglądaniem. Bardzo się cieszę z tego powodu. Bardzo jestem zadowolony. Będziemy to rozwijać. Tutaj też dajemy ten. Takie warzywka. To jest marchewka cięta. I to są buraczki. Też dajemy każdemu po garstce. Tak jak mówię. Coraz bardziej się dzieje. Filmiki będą nagrywane, tak jak mówiłem, raz w tygodniu. Albo co drugi tydzień. Ale raczej mi się wydaje, że będą nagrywane raz w tygodniu. A co jakiś czas będą nagrywane co drugi tydzień. Bo tak co tydzień czasami widzę, że to oglądalność jest mniejsza, samość większa. Jakieś komentarze są dodawane. Raz więcej, raz mniej. Fajnie, że ten kanał się rozwija, idzie ku dobremu to. Będziemy to rozwijać oczywiście. Samce będą wykorzystywane, samic jest dużo. Więc te trzy samce będą robiły, mi się wydaje, kapitalną robotę. Dużo ich kryć czeka. Ale to bardziej tych jesiennych, bo teraz musimy troszeczkę tych, chyba sporo samców mam, <coughs> bo ktoś był zainteresowany. <coughs> O, samców T B jest sporo. Oczywiście młodych, takich średnich, młodych. Samic też, samice nawet są dorosłe. Ostatnio tam kolega wziął parkę. Akurat miałem niespokrewnionych. Także mam nadzieję, że będzie zadowolony. No, co tu dalej mówić, no. Króliki się naprawdę fajnie prezentują. Naprawdę fajnie idą, fajnie mi tu rosną. Tak jak widzicie. Słomy też ubywa tutaj, <laughs> siana też coraz bardziej tutaj to już się robi coraz mniej. Mam nadzieję, że słomy starczy. Siana to nie ma problemu, bo jeszcze jakiś tam zapas jest. Jeszcze kostek jest parę. W drugim pomieszczeniu. <coughs> Taka spora ilość. Więc myślę, że będzie dobrze, że jakoś tego nie braknie. Zboża też widzicie, co chwilę coś tam dokupuję, co chwilę jest coś w beczkach. Jest coraz więcej. <coughs> Teraz muszę granulat kupić, bo znowu mi się skończył. No i tak, co tutaj dalej mówić. Tutaj jest woda już przygotowana na królików na jutro. Tu jeszcze końcówka Santezji. Tu jest tutaj.
Klona jedzą. Już mają okorowanego całego, widzicie. Teraz wybieram w taką zimę co trzy tygodnie. Gnój co, co tydzień nie, latem będzie znowu co tydzień. No i powoli się ten kanał rozwija. Ku dobremu to idzie. Hodowla też się rozwija. Tak jak mówię, jeszcze co najmniej mnie dwie samice muszą wspomóc od pana Adama. I jeszcze mam nadzieję, że jakieś dwie jeszcze dziś kupię. Też jakiegoś dobrego hodowcy. Może mnie, mi polecicie kogoś, jakiegoś dobrego hodowcę. Oczywiście z rodowodami, żeby ta hodowla mogła wystawić rodowody. Takie króliki mnie tylko interesują. Może mi polecicie, to piszę, proszę pisać w komentarzach. Lepiej, żeby to był hodowca gdzieś pomorskie, zachodniopomorskie, no wielkopolskie niech będzie. <coughs> No i co tu dalej mówić? Samice by się przydały, też jakieś nowa krew. W następnym roku zamierzam już tak na poważnie do tej hodowli podchodzić. Może pod względem użytkowym, a druga linia pod, względ, pod względem wystawowym. Zobaczymy, jak to będzie, jak mi to pójdzie wszystko. Plany jakieś są. Króliki jakieś są. Króliki coraz lepsze. Mam nadzieję, że to będzie się rozwijało. Nie stanie w jakimś takim martwym punkcie. No i co tu dalej mówić? Jutro będziemy dodawać królikom sianka. <coughs> Bo słomy. Może słomy dościelimy. <coughs> Troszeczkę przez tą pogodę się przeziębiłem. <coughs> Tutaj przepraszam, że tutaj <coughs> co chwilę kaszlę i nosem podciągam, ale no taka jest pogoda. Też jakoś tam w pracy takie przeciągi są. Także no tak czasem wychodzi. Już nie chcę was zanudzać. Następny filmik o czym będzie za tydzień? Nie wiem. O tym szczepieniu jeszcze jest, jeszcze jest obornik. Fuh, no full tego jest jeszcze tematów. Będziemy na pewno jakoś to dzielić. <clears throat> Może w następnym tygodniu. Nie wiem co w następnym tygodniu, bo w następnym tygodniu ma syn też zapasy. Będzie miał zawody, więc <clears throat> sobie trenuje zapasy, będzie miał zawody. Więc nie wiem, czy mi się coś uda, bo od o ósmej rano już jest waga.
No to może coś po południu. Zobaczymy. Nie chcę wam nic mówić, bo też jeszcze to sobota, będzie też będą zaległe <laughs> walentynki. Może pojedziemy żoną, więc może tak się zdarzyć, że w następnym tygodniu w ogóle filmiku nawet nie będzie. Może dopiero będzie za dwa. Tak się teraz jakoś dzieje. To jak mówię, polećcie mi jakichś dobrych hodowców, bo chcę zakupić samiczkę lub nawet dwie. Oczywiście króliczki, żeby były z rodowodami, jakiegoś dobrego hodowcę. Mówię zachodniopomorskie, pomorskie, lepiej to pomorskie, zachodniopomorskie i wielkopolskie. <coughs> Może być kujawsko-pomorskie jeszcze. Wiem, że najlepsi hodowcy tam raczej chyba są śląskie, bo tak mi się coś wydaje, bo zawsze stamtąd zakupuję króliczki, ale dobra. W dzisiejszym filmiku to na tyle. Mówiłem, że będzie dłuższy filmik. Jest dłuższy filmik. Filmik ma już ponad dziesięć minut. Także zachęcam do oglądania moich filmików, komentowania, subskrybowania i dawania po prostu łapki w górę. Następny filmik będzie jakiś też fajny. Może wy macie jakiś temat, to piszcie w komentarzach, co mam nagrać, co ma być w tym filmiku, więc będzie to realizowane pomału. Pozdrawiam wszystkich. Życzę przede wszystkim zdrowia. Przede wszystkim zdrowia, no to jest najważniejsze. No i jak ktoś hoduje, no to żeby króliczki się dobrze sprawowały. Ja w tym roku tych zimowych kryć jakoś co odpuściłem, bo mam już tyle, że dałem radę, no ale żeby też te wykoty były i zakoty były dobre. W dzisiejszym filmiku to na tyle. Hejo!